Ja nie mogę. Siema, tutaj Mikolike 222, ja nagrywam scenę do Mikocrafta. I zobaczcie. Nigdy nie widziałem tak nisko chmur. Taki to efekt daje, jakby te chmury dotykały drzew. Pierwszy raz się widzę z takim zjawiskiem, szczerze. Jaką to niesamowitą iluzję daje, co się dzieje? Jakby chmura była dosłownie na tych drzewach. Co? O, jakie zwierzątka tutaj szły. Jest w środku lasu. Na takim tutaj ładnym tym polu. O, jak ładnie drzewa się sypią. A ja naprawdę nigdy nie widziałem takiego zjawiska. Słoneczko ładnie nadaje. O, sarenki! Sarenki jeszcze przebiegły. Tak blisko sarenek nie widziałem. Znaczy widziałem, ale tak blisko nie nagrałem tych saren. Ja nie mogę. Wreszcie! To już wiem, że sarenki zostawiały takie ślady. A to jest ładnie jak w Narni, ja pierdzielę. Wow.